Czy jestem artystką?
Nie.
Czy jestem Mr. Polska?
Nie.
Czy jestem Piotrem Żyłą?
Tak.
Tak jest.
Z czego wy macie bekę? Zastanawiam się. Nie wiem, jakby mam wrażenie, że nie jestem kobietą, że powiedzieliście mi, że ta...
Ja wszystko robię to, żebyś zgadł, uwierz.
Czy byłem w tym sezonie?
Bo zależy mi na tym, żeby nie tylko pokonać ciebie, ale też Filipa.
Byłem w tym sezonie?
Bo zawsze jego pomysły, wiesz, on jest taki pewny zawsze. Fiku miku, nie zgadniecie.
O kurwa.
Byłem w tym sezonie na ławie?
Nie, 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 nie. Kurwa, czy jestem... <laughs> Czy jestem w ogóle człowiekiem?
Nie.
Nie jestem człowiekiem.
Nie, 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 nie.
Kurwa.
Czy nagrywaliśmy w tym albo w zeszłym roku ze mną? Tak.